Cześć, Leciak z tej strony, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Sims cztery. O co ci chodzi? Znaczy tak się seria nie nazywa, ale The Sims cztery, tu masz kosz przecież. Tak jakby coś jest tak. The Sims cztery Wilkołaki. Dzisiaj musimy zrobić porządek. No przecież normalnie jest nawet nie na kocie to jest ustawione, lol. E, musimy zrobić porządek po naszej <laughs> ostatniej e, rozróbie, tak dosłownie. E, I jeżeli się zastanawiacie, dlaczego nie ma kamery, to właśnie jestem w trakcie przygotowywania się do wyjazdu, który mam za tydzień. I ten pokój stał się taką jedną wielką rupeciarnią. Mm, szczególnie za mną. <laughs> Na przykład za mną leży taka wielka, wielki stos, stos <laughs> ubrań. E, Podejść tutaj. Do prania oczywiście, żeby nie było. Na wyjazd. To po pierwsze, a po drugie aktualnie mm, siedzę sobie w szlafroczku, <laughs> w turbanie na głowie i tak stwierdziłam, dobra, zanim, zanim wyjadę jeszcze muszę coś tam ponagrywać, żeby nie było. A tutaj mamy delikatny jakiś problem. A, bo ja tutaj w ogóle ogólnie zdemolowałam całe mieszkanie. I chyba w takim mieszkaniu będziemy niestety musieli teraz mieszkać, bo nawet jeżeli bym chciała, to pewnie nie będzie mnie stać, żeby to wszystko odnowić. Znaczy mam niby dziewięć i pół tysiąca, no ale dobra. Co my tutaj mamy? W ogóle, bo zapomniałam, jaki jest w ogóle moment. Aha, mamy jedno ukończone, drugie ukończone, trzecie w połowie. Ćwicz walkę z wilkołakami, poznaj Grega. Mamy jeszcze zrobić poszukiwaczkę lekarstwa. A co z tym, buntownik? Wstęp do szalonych kłów, przemieniaj wilków Simu wilkołaki, globalna dominacja wilkołaków. Dobra. To zrobimy tak, zrobimy tę samotną wilczycę, później zobaczymy, jakie będą achievementy dokładnie w buntowniczce, a na koniec zrobimy poszukiwaczkę lekarstwa. I wiecie, co mnie boli? Powiem wam, co mnie boli w tym momencie. Wchodzi nowy dodatek yy, na temat szkoły średniej, jeżeli dobrze kojarzę. Ja mam wpisane embargo na stronie dwudziestego siódmego lipca. I słuchajcie, dwudziestego siódmego lipca będę <laughs> w Stegnie na plaży, <laughs> żartuję, ale będę na plaży. I to mnie boli, żeby mi to nie przepadło, bo mogę mieć problem, ale no cóż, dobra. Czyli co? Na tę chwilę kładę ją spać. Nie no, zobaczymy, może jakoś tam się zaloguję, albo i zdobędę kod, albo może tam, nie wiem, Maćka wykorzystamy, Maciek się zaloguje na moje konto, to będzie kod i wyśle mi kod na przykład. Coś pomyślę, coś pomyślę, mhm. Oczywiście furia wzrasta, bo śpi w ciągu nocy, czego nie powinna robić, dlatego już wstajemy, załatwimy się. Weźmiemy prysznic. Oczywiście chodzisz nago, ale spoko, tak wiem. Agresja? Nie, nie jest źle. Mhm, świetnie, zamienimy. Dobra, już nie będę taka. I...
Tak, wiem, pada śnieg. Nie, poczekaj, to, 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 to jest gdzieś tu. O, tu, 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 tu. Tylko oni sobie gdzieś wszyscy poszli. Ale to jest problem. To jest problem, bo i tak musimy czekać do rana, aż coś się tutaj pojawi. Dobra, niech sobie tam poogląda telewizję czy coś. Spróbujemy przeskipować jeszcze parę. Dobra, telewizor ci naj-, najwyraźniej nie pasuje, tak? Mhm. Wilkołak. Wróć, wróć do normalnej postaci. Może od tego zacznijmy. Bo chodzisz jak ta pinda. Ponury skowyt. Okej, od razu lepiej. Czy my mamy jakieś jedzenie w ekwipunku? Nie, nie mamy. Czy mamy coś w lodówce? Weź resztki na przykład? Zajmiemy ją czymś i powinna się poczuć delikatnie lepiej. No niestety telewizja... No tutaj niby obejrz oglądanie jej w ogóle, tak? Ale z drugiej strony jednak, jednak hałasy przeszkadzają. Dobra, już. Skończ to szamać, sprzątnij. Siódma godzina prawie. Ja czekam na jeszcze jakichś wilkołaków. Tylko znowu zgubiłam oczywiście ich miejscówkę. Tutaj jest miejscówka. Dobra, oznacz terytorium. To będzie chamskie. <laughs> To będzie chamskie. O Jezu, to... Nie, dobra, nie. Przez chwilę pomyślałam, żeby zrobić z tego miniaturkę, ale nie, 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 to jednak będzie bardzo chamskie.
Oh, bless.
Dobra. Machniemy jej taką miniatureczkę, że jesteśmy w tym miejscu. I skup. Dobra, jest. Wilkołak. Ćwiczenie walki, uspokój, ćwiczenie walki. To będzie jako <clears throat> trzeci. No, dobrze, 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 dobrze. To będzie jako trzeci wilkołak. Pokonaj Grega. Dobra, to jest Greg. Nie, to jest Rol. Kim jest Greg? Grega podczas walki. Greg ma reputację, nie wolno być... <clears throat> Jeżeli to jest przywódca stada, to kim jest Greg? Jak się nazywa nasz mąż? Christopher. Okej. Czyli wychodzi na to, że musimy poczekać, aż pojawią się jakieś inne wilkołaki, bo to mi pewnie nie zaliczy się. Nie, nie zaliczy się. Dobrze, poćwicz sobie, poćwicz. Może się rozejrzymy za jakimiś postaciami, ale jest zima, kurde.
Nie wiem, czy ona jest wilkołakiem, czy nie. Nie jestem... O Jezu, jeszcze zaczęło tak strasznie klatkować. Uwielbiam ten moment, jak zaczyna klatkować, nic nie można zrobić. Dobra, Christopher Lenani. Dobra, wróćmy do domu, bo pewnie yy, Sim przyszedł. No właśnie, przyszła do domu zamiast... Dobra. Powąchaj, przedstaw się? Jakim cudem możecie się nie znać? Dobra, wilkołak. Nie. Lenani, zaproś do spędzania czasu na tej parceli.
Core, Clevitega, Rinka Shalbo.
Zaraz będzie, dobrze.
Jeffana Ibana.
Lenani na pewno jest wilkołakiem, albo i nie. <laughs> Dlaczego? Przywódca jest pod obserwacją. Lol. Dobra. To teraz najważniejsze pytanie, z kim ze stada żeśmy... O, Eliza... Eliska umarła, patrzcie. Z kim ze stada... O, właśnie tutaj są wszyscy ze stada. Wilkołak, ćwiczenie walki. Wilkołak, ćwiczenie walki. Wilkołak, ćwiczenie walki. Z kimś...
Help.
Yy, Zostaw ją.
Yebony. Oga.
Zostaw ją.
Ah.
Zostaw ją. Czy ty jesteś... Tara, czy ty jesteś naprawdę... Sprzątaczka? Okej. I to, i wszyscy sobie poszli pewnie. Dobra, jest Christopher, ale z Christo... <laughs> Tak jakby gra jest zapauzowana. A on się porusza. Świetnie. Eee, wilkołak, ćwiczenie walki. Ćwiczenie walki. Bo mam trzy na pięć, dwóch mi brakuje, a wiem, że chyba... Serio? Tak, teraz będziecie sobie pierdolić o głupotach. <sighs> A z kimś na pewno tego nie robiłam.
Boy Sharnu?
Dobra, czyli ty na pewno nie. Pokażcie mi dyplomację. <laughs> Dyplomacja. Świetnie, dobra, spoko.
Lili. Zaproś do spędzania czasu na tej parceli.
Anduma. Femboy.
Wrócimy na chatę, bo ona przyjdzie na chatę. O właśnie. Przyjazne, wilkołak, ćwiczenie walki.
Oh. Harmony. Oh, Grasha.
No!
Belarga. Vinosa
Zostaw lodówkę.
Mippin Grelby. Course.
Zaraz stracimy przywództwo. Gdzie idziesz? Gdzie idziesz? Tutaj musimy trochę dyplomację pod, podciągnąć w górę. Niestety.
Wab.
Wcale mi się to nie podoba. Dobrze, ze znajomych. Kogo jeszcze mamy ze znajomych? Nani, Nani, Lili, Christopher, Jacob. Rory był, Wolfgang. Skup widok kamery. Jesteś. Wilkołak, ćwiczenie walki. Skończ gadać. Idziemy. Idziemy. Proszę cię, idziemy. Skup widok kamery. Dobra, inaczej to będzie prostsze. Przybiegnij tu. Dobrze. Ćwiczenie walki.
Bon and Grav. Oh,
No kogoś muszę mieć zaliczonego. Dobra. Z młodzikiem walczyliśmy? Jacob. Jacob, Bóg wie gdzie jest. Christopher jest jakiś nieogarnięty. Lu. Dobrze, a to jest Rory. Przybiegnij tu.
Oh. Smurf.
Lu. Dobra, jest okej, jest okej. Bo chyba z Lu nie walczyliśmy, więc to powinno się udać. <clears throat>
Hispano.
Dobrze. I teraz, gdzie jest Greg? <laughs> Czy my znamy jakiegoś Grega? Może od tego zacznijmy, bo może go znamy. Brytanii, Mila, Simon, Shade, My, Eliza, Clara. Ciekawe jestem, co się stało z Elizą Pancake, Caleb, Nancy, Dominik, Maja, Morgan, Hector, Jacob, No dobrze. On jest na pewno...
Physique Fazur.
Skup wideo. No Rory, no ale to nie o Rory'ego mi chodzi. Chodzi mi o Grega.
Ambi de Nutch.
A co jeżeli Greg nie żyje?
Oh.
Znaczy, nie to, że coś, ale taka opcja również jest.
Steve. All
Naprawdę, ale jeżeli Greg nie żyje, to nie możemy dokończyć
Ube
nie możemy dokończyć wyzwania. Okej, jeszcze raz. Jeżeli, jeżeli Greg nie żyje, ewentualnie nie istnieje tak, jak <laughs> powinien istnieć, możemy na chwilę olać to. Przy okazji, jeżeli kiedyś go spotkamy, to dokończymy. Po prostu przerzucimy aspiracje na ten fragment życia, a nie inny. Bo w sumie nawet... Zostaw. W sumie nawet nie wiem, kim Greg jest. Nawet nie wiem, jak on wygląda. Wydawało mi się, że to jest ten, ten Rory, ale... Wolfgang. Nie znajdziemy. Nie znaj... Znaczy, to jest tak, jak nie będziemy go szukać... Jak będziemy go szukać, to go nie znajdziemy, ale jak nie będziemy go szukać, to gdzieś kiedyś się rzuci w... Rzuci. Chodź, pozwiedzamy tunele, może tam... Mm, świetnie. Dobra, nara. Chociaż może jest w tunelach? Lu. Rory. No właśnie. Rory, Rory. Miałam nadzieję, że ktoś, in-, ktoś inny wyjdzie z tych... Kontynuuj. Właśnie, bo on mógł się ukrywać. Zawiej w odpowiedzi. Nie wiem nawet, co tam jest napisane, tak na czuja lecę. Idź w stronę czosnku? Czyżbym ja o czymś nie wiedziała? Lili, nie. Wyjście. Świetnie. No to mamy <laughs> przesrane. Dobra, ponury skowet, skowet jakikolwiek. Albo spróbuj się uspokoić. Nie ćwicz śpiewanie tam. I wróć do normalnej postaci. To po pierwsze, a po drugie... Wyj. Nina Caliente, serio, kupiłaś sobie rower. Tak wiem, że ci zimno. Kto to? Rory i Lou.
No dobrze. Kimkolwiek, Gregu, jesteś, nie mam zielonego pojęcia. Kim jesteś? Stado wilkołaków poprosił o zostanie przyjaciółką. Hm. Czy ja powinnam w tym momencie na przykład, nie wiem, najpierw <laughs> wrócić do domu i odejść najpierw z szalonych, znaczy z tych, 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 opłać rachunki. Przestać być alfą, opuścić. Jak można opuścić stado? Wartości stada wartościami stada, ale... Christopher Wolfgang. Hm. Nie można odejść tak po prostu? Ale jaja. No to, to, to mi się wcale nie podoba. To, dobra, to jest Rory, to jest Lu. Roli. Poproś zostanie przyjaciółką z szalonych kłów. Rozmowę alfy z alfą. Dobra, ciepłe ubranie. Potrzebujemy <laughs> ciepłe ubranie. Zaraz okaże się, że, mm, y, że umrze z zimna, nie?
Uh, with my
Dobrze, a jak pozostanie przyjaciółką? To pewnie nie będzie to samo. Kim jesteś? Lu. To jest Kalienta. Zostaw Kalientównę.
So,
Nie znam ci jeszcze wystarczająco dobrze. To się poznamy. Albo się nie poznamy. Hmm. No i gdzie to jest? Nie ma. Standardowo oczywiście jest pierdyliard różnych y, możliwości, ale jak potrzebuję tej jednej, jedynej, która wbija najwięcej punktów, to jak było, to przeleciałam i jest dobrze do patrzenia w chmury.
Ah.
Aha, i teraz zaczyna... <laughs> Jezu. No i taki finał. Chyba do nich nie wstąpimy. <laughs> Chyba do niej nie wstąpimy. Dobra. Wrócimy do domu. Ile mam? dwadzieścia dwie minuty. Bez sensu. W ogóle bez sensu. I nadal nie wiem, kim jest Greg. I to boli. Yy, dobra, idź spać. Czas pytanie. Aha, tutaj jest ta góra. I tutaj rośnie paproć. Tak, tutaj rośnie paproć, tylko paproć kwitnie podczas pełni. Także mamy, słuchajcie, przekichane. Nie, ja tego nie będę robić. To zupełnie nie ma sensu w tym momencie. To jest zbyt nudne. Tym bardziej, że po pierwsze, nie wiem, gdzie jest Greg. Po drugie, nie mogę zmienić e, stada, albo przynajmniej na razie nie widzę, jak można zmienić stado. A lekarstwo jest idiotyczne, ponieważ wystarczy zebrać trzy, dwie rzeczy i przygotować mm, jeden napój. Więc jeżeli chodzi o wilkołaki, to będzie tyle na całą serię, tak autentycznie, koniec, finito in katatem i tak dalej. No i jeszcze na sam koniec musiała się wściec. <laughs> Spoko. Także dzięki za serię i słyszymy się w czymś innym, jak wymyślę tylko. Mhm. No i cykuś, problemik. Spróbuję zyskać kontrolę? Nie, no pewnie, że nie. <laughs> Dobra, zostawmy Tarę, niech się bawi, a my kończymy. Trzymajcie się i cześć.